Nazywam się Heike Steyer. Urodziłam się w małej wiosce na pograniczu Czeczenii i Gruzji. Żyło się tam dobrze, dopóki nie wjechały ruskie czołgi. Stalowe monstra zabrały mi rodzinę i zostałam sama. Dalsi krewni opiekowali się mną niechętnie i od małego wiedziałam, że mnie nie chcą, więc pewnego dnia uciekłam. Uczepiona podwozia ciężarówki dotarłam aż do Niemiec. Podróż była długa, brudna i paskudna. Dziecko przerażone na każdej granicy, że ktoś ją znajdzie i odeśle do piekła. W końcu dotarłam do Niemiec. To miała być moja ziemia obiecana, a zamiast tego było rozczarowanie. Śpiąc na dworcach i ucząc się języka ze słuchu, poznałam Kaję, sierotę wojny w Chorwacji. Razem nauczyłyśmy się niemieckiego i angielskiego, żyjąc z dnia na dzień. Z czasem zgromadziłyśmy wokół siebie bandę dzieci ulicy, kradnąc co się dało, żeby przeżyć. Nasze życie toczyło się z dnia na dzień, aż do pamiętnego dnia, kiedy z Kają udało nam się obrobić nawalonego w trupa cudzoziemca. 5000 marek i pistolet były naszą największą zdobyczą przez cały okres działania naszej szajki. Minęło ledwie kilka dni, zanim dowiedziałam się, że obrabowanym cudzoziemcem był Samuel Doherty. Powiedział nam to osobiście, kiedy on i trzech jego kumpli otoczyło nas z pistoletami maszynowymi. Zamiast rozstrzelać nas na miejscu i zabrać resztę swojej forsy, zaoferował nam pracę. Tamtego dnia 15-letnia sierota stała się 18-letnią niemiecką najemniczką Heike Steyer. Kompania najemnicza Ares International załatwiła nam papiery na tyle dobre, żebyśmy mogli jeździć po świecie za robotą. Razem z Kają spędziłyśmy 5 lat walcząc wszędzie od Sierra Leone, po Czarną Górę, Afganistan i z powrotem.
Tydzień temu grupa arabskich szejków wynajęła Ares International do bardzo dziwnej misji. Chodzą słuchy, że jesteśmy jedną z 5 firm, którym zapłacili za ochotników. Cała ta robota brzmi jak fabuła kiepskiego science fiction. Mamy przejąć amerykańską placówkę na Syberii, gdzie ponoć stoi ich wehikuł czasu. Szejkowie twierdzą, że mamy potem użyć wehikułu, aby cofnąć się o 2 miliony lat. Chcą zniszczyć Syberyt, zanim jego odkrycie w XXI wieku pośle ceny ropy do piachu. Albo przetransportować go na Bliski Wschód, jeśli zniszczenie okaże się niemożliwe. Normalnie nie zgłosiłabym się, płacą za dużo i mówią za mało, żeby uciszyć dzwonki alarmowe w mojej głowie. Jest jednak jedno ale. Bez Syberytu Ruscy nie mieliby czołgów, którymi zmietli mój dom. Nawet jeśli tam zginę, Heike, która urodzi się za 2 miliony lat, będzie miała chociaż szansę na trochę lepsze życie. Może chociaż brat jej zostanie. Zawsze mówiłam sobie, żałuj tylko tego, czego nie zrobiłaś. Jutro wyruszam z ekspedycją, skopać tyłki Jankesom. Część mnie jest ciekawa, co z tego wyjdzie. Niech Allah ma nas w swojej opiece.
Chyba jesteśmy na miejscu.
Na to wygląda. Rozejrzyjmy się. Co znowu? Wyruszam. Hej, gdzie jest baza?
Idźcie na wschód.
Idę. Podążam do celu. Ale rzeź!
Szejkowie wiedzieli, kogo wynająć.
Tu Heike. Zaraz tam będę. Idę. Podążam do celu. Dotarłam na miejsce. Wyruszam. Zaraz tam będę. Idę. Podążam do celu. Wyruszam.
Właśnie trwa spotkanie szejków. Wróćcie później.
Wyruszam.
Willkommen, meine Damen. Z kim mamy przyjemność?
Kaja Krisman i Heike Steyer.
Miło mi. Nazywam się Kurt, a to Hank i Olaf.
Możecie nam powiedzieć, co tu się dzieje?
Udało nam się zabezpieczyć amerykańską placówkę bez większych problemów. Teraz czekamy, aż zostanie odprawiona pierwsza grupa.
Bez większych problemów?
Niestety kilku jakes uciekło, ale dopadniemy ich na miejscu.
Za chwilę zaczyna się odprawa. Chodźmy.
Zakończyliśmy analizę urządzenia. Oto raport.
Znakomicie, rozpoczynajmy.
Wszystko będzie gotowe za minutę.
Dziękuję pani. Odmaszerować. Witam wszystkich zgromadzonych. Nazywam się Sharzad i przejdę od razu do rzeczy. Udało nam się wykonać pierwszą część planu. Pierwsza grupa została już odprawiona. Teraz kolej na was. Szczegóły przedstawi wam Sheikh Sharif.
Zgodnie z kontraktem, który podpisaliście, od tej chwili podlegacie moim rozkazom. Po wylądowaniu skontaktujecie się z pierwszą grupą. W razie problemów skorzystajcie z radia. Wszelkie zobowiązania finansowe zostaną uregulowane po waszym powrocie. Wyczytam teraz nazwiska. Wyczytani wchodzą do urządzenia. Kaja Krisman,
Właśnie kończy się pewien rozdział. Do zobaczenia po drugiej stronie, Heike.
Heike Steyer.
I tak kończy się pierwsza część misji, a zaczyna następna. Przytulnie tu nawet. Ale gdzie są pozostali? Halo! Jest tu ktoś? Świetnie, jestem tu sama. Pośrodku pierwotnej dziczy. Można by z tego zrobić całkiem fajny film. Niestety zamiast filmu, tak teraz wygląda moje życie.
Tak? Podążam do celu.
Psst!
Ej, ty! Wyłaź zza tych zarośli!
Nie jesteś Rosjanką, prawda?
A czy wyglądam ci na Rosjankę? W mniej zagmatwanych warunkach zarobiłbyś kulkę za takie pytanie. Kim jesteś i co tu robisz?
Nazywam się Johnny Harris i jestem żołnierzem armii amerykańskiej. Ukrywam się przed ruskim patrolem, który mnie ściga.
Rosjanie? Nie miało tu być żadnych Rosjan! Gadaj, co się tu dzieje, póki mam cierpliwość cię słuchać!
Przybyłem tu niedawno i ktoś do mnie strzelał. Zastrzeliłem jednego z nich. A teraz
Cisza. Ktoś tu idzie. Kryj się.
Ten pies musi gdzieś tu być. Przeszukajcie cały teren i nie wracajcie bez jego głowy.
Tak jest, towarzyszu komisarzu.
to oni. Musimy się ich pozbyć.
Zaczekaj. Sama to załatwię. Zaraz tam będę. Wyruszam. Idę. Polepszyły się moje umiejętności walki.
Gincie!
Posprzątajmy świat.
Spróbuj tego!
Czekam na rozkaz. Wyruszam. Wyruszam. Zaraz tam będę. To twój koniec. Podążam do celu.
Haha, to było niezłe, naprawdę. Dziękuję ci za pomoc. Właśnie uratowałaś mi dupę. Mogę poznać imię tej, której wiszę za uratowanie mi życia?
Heike.
Heike. Ładne imię. Nietypowe. Na pewno jeszcze się kiedyś spotkamy. Do zobaczenia.
Oby nie. Dziwny gość. Wyruszam. Nieśmiertelnik. Faktycznie, to Rusek. Czyli jakes nie kłamał. Muszę uważać. Wyruszam. Podążam do celu.
Heike?
Znam cię. To ty jesteś tym mechanikiem, którego spotkałam w amerykańskim obozie.
Zgadza się. Nazywam się Olaf Larsson.
Coś poszło nie tak. Gdzie jest reszta ludzi?
Szejkowie schrzanili sprawę. Okazało się, że kolejność, jak i miejsce przybycia są losowe. Sam jestem tu od ponad 4 tygodni.
Świetnie.
Co tu robisz?
Zgarniam zagubionych nieszczęśników, takich jak ty, i przekierowuję ich do naszych baz. Usłyszałem huk dostawy i przyszedłem to sprawdzić.
Dzięki. Bóg wie, ile czasu musiałabym się błąkać po tym odludziu.
To nie jest zupełne odludzie. Można tu spotkać zarówno Jankesów, jak i Rosjan.
Miałam nieprzyjemność ich spotkać.
Cieszę się, że nic ci się nie stało. Na południe stąd znajduje się nasz niewielki obóz. Spotkajmy się tam, tutejsza okolica nie jest bezpieczna.
Zaraz tam będę. Wyruszam. Idę. Zaraz tam będę. Wyruszam. Podążam do celu. Podążam do celu. Zaraz tam będę. Zaraz tam będę. Wyruszam. Wyruszam. Idę. Podążam do celu. Podążam do celu. Zaraz tam będę. Podążam do celu.
Heike, tutaj!
Witamy w naszym ośrodku wypoczynkowym Zadupie.
Dzięki. Przytulnie tutaj.
To jest Givi, a ten to Mike. Wylądowali tu niedawno, ale przejdźmy do konkretów. Dowództwo nakazało przebijać się małym grupom do naszych baz. Jest was troje, więc możecie ruszać. Jest tylko jeden problem. Mianowicie 2 dni temu przybył jeden z najemników. Niestety. Ruscy byli szybsi. Teraz przetrzymują go w swojej bazie na wschodzie. Dobrze byłoby go odbić.
Zapomnij, Olaf, nie mam zamiaru pchać się na pewną śmierć.
Jesteś facetem czy tchórzem?
Mocne słowa jak na dziewczynkę. Brałem udział w wielu misjach i wiem, że bezmyślny atak będzie tragiczny w skutkach. Ale dam ci szansę. Udowodnij, że masz jaja. Wtedy pójdziemy z tobą po tego najemnika.
Jak mam to udowodnić?
Co jakiś czas przejeżdża okoliczną drogą amerykański pojazd. Zdobądź go lub przynieś nam nieśmiertelnik rosyjskiego sołdata. Wtedy się zastanowię, czy z tobą pójść.
Tak się składa, że mam taki przy sobie.
Nieźle.
Teraz ze mną pójdziecie? Czy wolicie tu dalej siedzieć i udawać, że dziewczynka nie zrobiła tu więcej w parę godzin niż wy całymi dniami? Na moje oko wisicie mi ruskie blachy, chłopcy.
Pokazałeś, że masz większe jaja niż my, Heike. Chować!
Dobra, wojownicza księżniczko, idziemy po twoje blachy.
Olafie, jaki jest plan?
No więc, waszym głównym zadaniem jest dotarcie do naszych sił. Musicie kierować się na wschód.
Jednak przydałoby się odbić zakładnika z rąk ruskich. Nie wiadomo, czy jeszcze żyje, ani gdzie jest przetrzymywany. Obstawiam jeden ze składów.
Mamy trochę plastiku. To lepsze niż szukanie klucza.
Świetnie, ruszajmy.
Dziękuję, Heike. Powodzenia.
Uważaj na siebie. W końcu siedzisz w gnieździe pełnym szerszeni. Zaraz tam będę.
W drodze.
Słucham.
Ja.
Czekam na rozkaz.
Wkrótce tam będę. Wkrótce tam będę.
Zaraz tam będę.
W drogę.
Zaraz tam będę. Podążam do celu. Czekam na rozkaz.
Trzeba wam Gruzina? Zgłasza się Giwi.
Czekam na rozkaz. Podążam do celu.
Jawohl.
Podążam do celu. Idę. Zaraz tam będę.
W drodze.
Zmierzam na pozycję.
Podążam do celu.
Zmierzam na pozycję.
Zaraz tam będę. Idę. Wyruszam. Śmierć niewiernym.
Spróbuj tego.
Czekam na rozkaz. Czekam na rozkaz. Czekam na rozkaz. Czekam na rozkaz. I świat jest lepszy.
Zgłasza się Giwi.
Tu Heike. Wyruszam.
W drodze.
Wyruszam. Idę.
W drogę.
W drodze.
Wyruszam. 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 Idę.
W drodze.
Wyruszam.
W drogę.
Podążam do celu. Zaraz tam będę.
W drodze.
Zaraz tam będę.
W drodze.
Zaraz tam będę. Idę.
Wie bitte?
Podążam do celu. Wyruszam.
Verstanden.
Spory kawał mięsa na dwóch nogach.
Da jest, Kommandant.
Wyruszam. Wyruszam. Podążam do celu.
Zgłasza się Giwi.
Co znowu? Idę.
Wkrótce tam będę.
Zaraz tam będę. Zaraz tam będę.
Ja.
Na rozkaz.
Co znowu?
Trzeba wam Gruzina?
Idę. Idę. Podążam do celu. Idę. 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 Mam nadzieję, że ta dzika małpa się zaraz na mnie nie rzuci. Tak, widzę, jak na mnie patrzysz.
Tak? Zaraz tam będę. Zaraz tam będę. Jestem. Tu Heike. Idę.
Jawohl.
Zaraz tam będę.
W drogę.
Idę. Podążam do celu.
Da jest, Kommandant.
Idę.
Ich bin da.
Zmierzam na pozycję.
Zaraz tam będę. Idę.
W drogę.
Wyruszam. Podążam do celu.
Wkrótce tam będę.
Tu Heike. Co znowu? Podążam do celu. Podążam do celu. Zaraz tam będę.
Bereit.
Słucham.
Idę. Nie wygląda przyjaźnie.
W drogę.
Wyruszam.
Zgłasza się Giwi. Do przyszłości już nie wrócisz. Ogień nieprzyjaciela!
Tak? Idę.
Polepszyły się moje umiejętności walki.
Zrobiliście dla mnie niezłe fajerwerki. Naprawdę nie musieliście.
Nie ma czasu na gadanie. Uciekajmy stąd.
Skarmiłem ich ołowiem.
Tak, sir?
Ich bin da.
W drogę.